Od jutrzenki Ty jesteś piękniejsza, blaskiem swoim napełniasz nam ziemię, a wśród gwiazd, co jaśnieją na niebie, nie ma gwiazdy tak pięknej jak Ty. Pieśń Maryjna, w której uwielbiamy Maryję w jej piękności stworzenia, w jej piękności powołania bycia Matką Odkupiciela, w jej piękności bycia Matką wszystkich ludzi. Ojcowie Kościoła lubili tymi tytułami określać Maryję, mówiąc, że jest jutrzenką, jest gwiazdą zaranną, która uprzedza pojawienie się słońca. Tym słońcem jest zapowiadany Mesjasz, o którym pisze Izajasz w proroctwie, że nad mieszkańcami krajów mroku zabłysło światło, by pomnożone zostało wesele. By naród, który kroczy, kroczy w ciemnościach, ujrzał to światło. Tak spodobało się Bogu przez Maryję objawić swoją miłość wobec wszystkich ludzi, bo przez nią przyszło na świat zbawienie świata. Dziś wyjątkowy dzień, ponieważ to urodziny Matki Bożej, odpust parafialny i jednocześnie niedziela, którą rozpoczynamy czas naszego bezpośredniego przygotowania się do dwudziestopięciolecia koronacji Matki Bożej Gdowskiej, które będzie miało miejsce w przyszłą niedzielę. Chcemy dobrze się przygotować przez misje święte, misje jubileuszowe. A misje to czas szczególny, czas Bożego zasiewu, kiedy Bóg będzie mówił do nas, by swoim słowem dotykać i przemieniać nasze serca.
Jak bardzo potrzebujemy tej przemiany i tego uzdrowienia, potwierdza i kardynał Sarah w jednej z wypowiedzi, kiedy stawia diagnozę współczesnego świata, mówiąc, że świat umiera z zimna, ponieważ w nas przestaje płonąć ogień wiary. Bóg ten płomień wiary chce w nas na nowo rozpalić, bo gdy gaśnie wiara, to również przygasa miłość i nadzieja. Perspektywa życia wiecznego staje się mało znacząca, a w końcu zanika i człowiek żyje tak, jakby Pana Boga nie było. I kiedy świat umiera z zimna, wtedy Bóg posyła Maryję, bo matka to ciepło, bo matka to bezpieczeństwo. A my czujemy się bezpieczni tam, gdzie jesteśmy kochani. Myślę, że nikt z nas nie ma tej wątpliwości, że miłość Maryi do każdego z nas jest wielką. Potrzebujemy matki. W szpitalu w Prokocimiu wśród dzieci chorych na białaczkę pracuje mój współbrat, który jest tam kapelanem. I kiedyś powiedział mi, jakie jest wielkie pragnienie dzieci tam przebywających, żeby mama była blisko i żeby nie bolało. Potrzebujemy tego ciepła i bezpieczeństwa macierzyńskiego. Chcemy, by ona była przy nas blisko. W waszej świątyni jest blisko każdego z was przez ten cudowny wizerunek, na który codziennie możecie spoglądać, jej się zawierzać, polecać i wypraszać potrzebne łaski. Kiedy naród wybrany schodził z dróg i odchodził od Boga w swej niewierności, wtedy Bóg posyłał do niego proroków z wezwaniem do nawrócenia, do poprawy.
Bo Bóg nie zgadza się ze śmiercią żyjących. Nie męczy się miłosierdziem, ale poszukuje człowieka, czeka na jego powrót i pragnie, bo pragnie go ocalić i zbawić. Bo taka jest droga Bożego miłosierdzia. Chronić przed wiecznym zagrożeniem, którym jest potępienie. Tak jak proroków. Bóg posyła Maryję do świata, w którym gaśnie płomień miłości i wszędzie, gdzie zjawia się ona, choćby w Gietrzwałdzie, w La Salette, w Lourdes, w Fatimie. Ta niezwykła troska o zagubionego człowieka właśnie jest przez nią wypowiadana. W Fatimie woła: przestańcie już grzeszyć. Przestańcie obrażać mojego Syna Jezusa, tak bardzo jest znieważony. Kiedy zjawia się w Fatimie, wtedy toczy się pierwsza wojna światowa. Ona jest wynikiem tego, że człowiek odrzucił Pana Boga, w to miejsce w siebie wstawił i próbuje po swojemu budować rzeczywistość. Tę rzeczywistość nakreślać innym. Gdy brakuje Boga, wtedy triumf odnosi egoizm. Matka Boża mówi: jeśli ludzie się nawrócą, wojna wkrótce się skończy, żołnierze wrócą do domów, zapanuje pokój. Ale jeśli się nie nawrócą, wówczas przyjdzie gorsza od tej trwającej. Mamy wybór, możemy decydować, mamy wolną wolę. Bóg nie zmusza nas do miłości, ale ustawicznie do niej prowokuje przez swoją miłość. Biorę dziś przeciwko wam na świadków niebo i ziemię, mówi Bóg. Kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie życie, abyście żyli. Co wybierzemy? Kiedy dziś widzimy, że trwa wojna między cywilizacją śmierci i cywilizacją życia i ludzie wołają o śmierć, skłaniają się ku śmierci, wołają, by zabijać innych. Wybierajcie życie, wybierajcie błogosławieństwo, nie śmierć i przekleństwo.
To jest nasz wybór. Możemy o tym przeczytać w Księdze Powtórzonego Prawa w trzydziestym rozdziale, dziewiętnastym wierszu. I kiedy trzynastego maja tysiąc dziewięćset siedemnastego roku zjawia się w Dolinie Pokoju Cova da Iria, to próbuje nas przekonać do tego, że pokój jest darem, który nosimy w naczyniu glinianym. Jest darem, którego nie doceniamy, kiedy go mamy, a kiedy tracimy, jakże często ciężko jest go odbudować. Matka Boża w Fatimie rzuca światło, daje koła ratunkowe dla tonącej w grzechach ludzkości, mówiąc: nawracajcie się, pokutujcie i odmawiajcie różaniec. I tego głosu Matki nie wolno zagłuszyć, mówił święty Jan Paweł drugi. Trzeba go wzmacniać swoim zaangażowaniem. Nie możemy zapomnieć o tym, że pokój zaczyna się budować w ludzkim sercu. W sercu, które jest pełne Boga, które zdolne jest do miłości, które jest wrażliwe. Więc by był pokój, potrzeba siewców pokoju. Potrzeba was, którzy wierzycie, bo tu jesteście, bo chcecie tę Bożą łaskę przyjmować do waszego życia i ten pokój rozprzestrzeniać w środowiskach własnego życia. W małżeństwie, w rodzinie, w sąsiedztwie, w zakładzie pracy. Budować pokój międzyludzki, nie nienawiść, nie kłótnie, nie przekleństwa, nie złorzeczenia, ale pokój, który niesie wyzwolenie. Do szczęścia człowiekowi wystarczy wszechmogący Bóg, przypomina nam Maryja, a my ciągle myślimy, że w dobrobytach ziemskich zrealizujemy prawdziwe swoje szczęście. I dlatego Matka Boża wyznacza nam na nowo azymut życia, kierunek. Nasze życie musi być celowe, nie może być chaotyczne, nie może być chodzeniem we mgle po omacku. Idąc po omacku przez życie można zbłądzić, można zrobić sobie krzywdę, nie dotrzeć do celu.
Wreszcie Matka Boża w Fatimie wskazuje nam na niebo, które jest naszym celem, i zdaje się zadać, zadawać nam pytanie, czy świętość, czy niebo jest dla mnie wartością życia? Czy jest drogocenne? Z naszego doświadczenia ludzkiego wiemy, że to, co jest dla nas cenne, drogocenne, to ubezpieczamy, to chronimy, zabiegamy, by nie zostać okradzionym, oszukanym. Czy do tej kategorii zaliczymy również nasze życie duchowe, świętość naszego serca? Bo kiedy niebo nie jest tą największą wartością, to wtedy łatwo jest upaść w grzech i pozwolić się okraść temu, który przychodzi znienacka. Nawracajcie się, pokutujcie i odmawiajcie różaniec.